Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka. I dzisiaj w końcu bardzo długo wyczekiwany filmik, który sama bardzo chciałam nagrać, ale ciągle mi czegoś brakowało, ciągle czegoś nie miałam, ciągle o czymś zapominałam i w końcu zebrałam wszystko do kupy i dzisiaj będzie filmik o frezarkach oraz o pochłaniaczach pyłu. Pojawiały się setki pytań, jakiej frezarki używam, jaką polecam, jaką niedrogą frezarkę polecam, czy używam pochłaniaczu pyłu, jakie frezy stosuję. Tych pytań było mnóstwo i dzisiaj postaram się odpowiedzieć Wam na wszystkie z nich. Ale zaczniemy od dwóch bardzo ważnych informacji, czyli po pierwsze, nie porównujcie dzisiejszych frezarek z frezarkami za kilka tysięcy złotych. Frezarki, które Wam pokażę, kosztują około 200 złotych i to jest zupełnie inna półka cenowa, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Was ma potrzebę albo możliwości na to, żeby wydać kilka tysięcy złotych na frezarkę. Ja sama pracuję na tych tańszych, nie mogę sobie pozwolić na te bardzo drogie i właściwie nawet nie mam takiej potrzeby. Do użytku takiego domowego, w domowym zaciszu te tańsze zupełnie wystarczają. Jeżeli chodzi też o frezarki, chciałabym bardzo mocno zaznaczyć to, że to jest narzędzie, którym można sobie zrobić krzywdę. Więc jeżeli nie miałyście nigdy styczności, to uważajcie. Ja zanim zaczęłam stosować swoją frezarkę, to pracowałam na niej na 3 szkoleniach. Jak kupiłam swój pierwszy model, to pracowałam najpierw na wzornikach, żeby opanować, jak moja frezarka działa, z jaką mocą pracować, jakiego freza używać i jaki efekt jest po przejechaniu jeden raz. Więc bardzo ważne jest to, żeby działać ostrożnie, rozważnie i żeby trochę się podszkolić, posłuchać, poćwiczyć, zanim zaczniecie pracować na płytce paznokcia, bo jak zatrzymacie się w połowie paznokcia, to naprawdę to będzie piekło, to będzie bolało, zrobicie sobie krzywdę tylko i wyłącznie, więc uważajcie na działanie frezarki, bo to jest wspaniałe narzędzie, które pozwoli Wam zdjąć hybrydy dosłownie w kilkanaście minut. Bardzo szybko, efektownie pozwoli Wam opracować skórki tak jak nic innego, ale czasami trzeba po prostu uważać, trzeba się nauczyć pracować z tym narzędziem. Jeżeli chodzi o frezarki, które ja mam, będę porównywać dwa różne modele. Pierwszy z nich jest to model JD700 i jest to frezarka, którą mam od kilku dobrych lat. Zaczęłam pracę właśnie od tego modelu 4 lata temu, tylko że była to wersja fioletowa, która po prostu po 2 latach mi już siadła, ale była to kwestia rączki. Natomiast rączka do frezarki kosztuje prawie tyle, co nowa frezarka, więc postanowiłam kupić nową, tym razem białą, już znacznie bardziej mi się podobała wizualnie. Natomiast druga frezarka, o której będę mówić, jest to frezarka Sprint 40.
I ją kupiłam kilka miesięcy temu. Pokazywałam Wam ją nawet w holu którymś na kanale i dużo z Was pisało o tym, że chcecie film o frezarkach wtedy, więc będziemy porównywać te dwa modele. Jeżeli chodzi o podstawowy parametr, czyli o cenę, ta kosztuje 170 zł, ta kosztuje 220 zł, więc jest różnica 50. Nie jest to duża różnica, ale jednak przy tej półce cenowej 50 zł to jest spora różnica. Jeżeli chodzi o moc, 35 W, 40 W, więc jest porównywalnie, ta jest nieco mocniejsza. Natomiast bardzo ważnym parametrem jest nie tyle co cena wizualna, którą możecie same sobie zobaczyć, co waga. Ta frezarka waży prawie kilogram, ta 600 gram. To samo jest przy rączkach. Rączka w tej frezarce waży około 230 gram, a przy tej 150. Więc o dobrą 1/3 ta jest lżejsza. I jest też sporo mniejsza. Więc jeżeli podróżujecie, to ta frezarka będzie po prostu zgrabniejsza, mniejsza, łatwiejsza do przetransportowania i sporo lżejsza. Obie mają regulację, czy chcemy regulować obroty ręką, czy może pedałem stopą. Ja tych pedałów nigdy nie używałam. Po prostu to jest dla mnie funkcja zbędna, ale jest taka opcja w obydwu, więc możecie z niej korzystać. W obu możecie regulować sobie obroty, tutaj pokrętłem, tutaj przesuwając. I w obu możecie regulować, czy obroty mają być w prawą, czy w lewą stronę. To jest bardzo przydatne dla osób leworęcznych. Obie mają oczywiście wejścia na rączkę i to wejście jest inne w obu frezarkach, więc nie możecie sobie dokupić rączki od tej frezarki i zaaplikować w tej. Więc to są podstawowe takie parametry. Jeżeli chodzi o głośność działania, na mniejszych obrotach ta działa nieco głośniej. Na tych średnich, czyli na tych, na których pracuję, nie zauważyłam różnicy. Wydaje mi się, że ten dźwięk jest nieco bardziej ostry, ale słuchajcie, tą frezarkę mam już ponad rok, a tą dopiero od 3 miesięcy. Więc wydaje mi się, że ta głośność, ta intensywność działania jest spowodowana po prostu już lekkim zużyciem tej frezarki. Więc moim zdaniem przy zakupie nie zwracajcie uwagi na głośność działania, bo jest bardzo porównywalna. Więc to tyle, jeżeli chodzi o podstawowe parametry urządzenia. Jeżeli chodzi o rączki, wizualnie są bardzo podobne, natomiast rączka przy tej frezarce jest nieco lżejsza. I słuchajcie, taka mała różnica wagi, ale dla nadgarstka to jest całkiem spora różnica. Jeżeli chodzi o podstawki, to w tej frezarce dostajecie taki podstawek i w ten sposób przechowujecie rączkę. W tej frezarce jest ten podstawek już wbudowany, ale w zestawie macie również taką gumową podstawkę, jeżeli chciałybyście w innym miejscu po prostu tą rączkę odkładać. Jeżeli chodzi o zestawy, czyli o to, co znajduje się w zestawie z frezarką, to macie tam oczywiście urządzenie, rączkę, macie podstawkę właśnie pod rączkę. Zawsze jest dołączony pedał, z którego ja nie korzystam, ale może ktoś z Was by chciał. I jest dodany zestaw frezów, przy czym ten zestaw frezów O frezach za chwilę Wam powiem, ale te z zestawu to raczej się na wiele nie zdadzą. Więc krótko podsumowując. Ta frezarka ma nieco większą moc, jest nieco lżejsza i mniejsza. Ta natomiast jest trochę tańsza i jeżeli nie chcecie z nią podróżować, to w niczym nie będzie Wam przeszkadzać to, że ta frezarka jest nieco cieńsza i węższa, a możecie wręcz sobie coś na niej położyć. Na tej już niestety nie ma takiej możliwości. Głośność działania jest podobna, cena przy tej jest nieco mniejsza, czyli 170 zł. Jeżeli ja osobiście miałabym wybierać, to wybrałabym tą, bo jest mniejsza, poręczniejsza. Ja często frezarkę ze sobą wożę, więc dla mnie waga ma dużą różnicę. Natomiast co Wy wybierzecie, to już zależy od Was. Wszystkie różnice Wam przedstawiłam. Teraz przejdziemy krótko do opowiedzenia o frezach. I ja nie mam ich bardzo dużo. Takie podstawowe, z których najczęściej korzystam. Pierwszym moim zakupem, który kupiłam z pierwszą frezarką te parę lat temu, jest frez karbidowy z dodatkową powłoką Infinity. Jest to frez z marki Indigo i dałam za niego aż 145 zł. Więc jest bardzo drogi, on jest bardzo mocny, bardzo ostry, ale używam go przez te 4 lata i nic się z nim nie dzieje. Natomiast jest na tyle intensywny, że ja używam go do ściągania powłoki żelowej czy na przykład akrylożeli, bo jest naprawdę bardzo mocny. Jeżeli chodzi o ściąganie paznokci hybrydowych, to używam takiego frezu. Jest to frez ceramiczny i słuchajcie, możecie zwrócić uwagę, że ten frez ma tutaj czerwoną obrączkę. I te obrączki nie są bez znaczenia. One oznaczają to, jaka jest gradacja danego frezu. I najdelikatniejsze mają kolor żółty. Następnie jest kolor czerwony, czyli ten frez jest jednym z delikatniejszych. I dalej mamy niebieski, zielony, czarny i najostrzejszy, czyli różowy. I ja sobie do hybrydy używam takiego delikatnego, świetnie się do tego sprawdza. Dodatkowo mam kilka frezów do opracowywania skórek i są to bardzo różne frezy. I mam tutaj kilka frezów kamiennych z takiego różowego kamienia, które kupiłam razem z tą frezarką drugą. Tutaj mamy kilka takich mniejszych, te na końcu trzy pochodzą z zestawu tego od frezarki, więc czasami po prostu ich sobie też używam. Natomiast do ściągania hybrydy, ściągania żelu warto sobie dokupić inny frez. Wszystkie frezy, które znajdę, które pójdzie, to Wam podlinkuję na blogu, więc wpadajcie do wpisu, jeżeli chcecie jeszcze się dowiedzieć czegoś o tych frezach lub znaleźć linki do frezarek, do frezów, no i do pochłaniaczy. W ten sposób przeszłyśmy do ostatniego niezbędnego produktu. Dlaczego on jest tak bardzo powiązany z frezarką?
Słuchajcie, podczas ściągania jest mnóstwo pyłu. Ten pył jest wszędzie. I to, że on jest na biurku, na dywanie i na całej waszej bluzce i spodniach, to nie jest taki duży problem jak to, że ten pył się unosi, dostaje się do waszych oczu, wdychacie go, to nie jest nic dobrego i najlepiej tego unikać. Można założyć maseczkę, ale to też nie jest do końca dobre rozwiązanie, więc konieczny był pochłaniacz. I ja swój pierwszy pochłaniacz kupiłam razem z tą pierwszą frezarką. I jest to taki duży, różowy pochłaniacz, nie było niebieskich. I całkiem niedawno kupiłam nowy pochłaniacz, który wygląda tak. Jaka jest różnica między tymi dwoma pochłaniaczami? Ogromna. Właściwie jedyną cechą wspólną jest to, że pochłaniają pył. I to jeszcze nie do końca. Jeżeli chodzi o moc tych pochłaniaczy, ten ma moc 25 W i kosztuje około 115 zł. Natomiast ten ma moc 40 W i kosztuje około 113 zł. Jednak jest bardzo duża różnica, ponieważ ten dostaniecie w prawie każdym sklepie kosmetycznym, na Allegro, wszędzie. Natomiast ten zamawiam z AliExpress i niestety trochę trzeba poczekać, aż przyjdzie. Ale to nie koniec różnic. Ten pochłaniacz jest pochłaniaczem, który działa na worek. Macie tutaj zamontowany worek, w który po prostu cały ten pył się dostaje. I niestety w przypadku tego pochłaniacza część z tego pyłu, z tego worka po prostu wylatuje Wam na biurko. Oczywiście można to posprzątać, no ale to nie jest nic przyjemnego. Myślę, że jest to kwestia tego, że po pierwsze ten worek nie jest zbyt szczelny, a po drugie aplikacja tego worka po prostu na gumkę też nie jest zbyt dokładna. Natomiast w tym drugim pochłaniaczu jest zupełnie inaczej, ponieważ tutaj mamy filtr, na który osadza się cały pył. Więc on nigdzie się nie dostaje na boki, tylko zostaje cały na tym filtrze. Jeżeli chodzi o oczyszczanie później, no to ten worek możecie zdjąć, wytrzepać, odkurzyć, wyprać i możecie też zaaplikować nowy. W zestawie od razu dostajecie 3 zapasowe worki. Natomiast w tym mamy jeden filtr, ale możemy go również wytrzepać, wyjąć, możemy go odkurzyć i można również dokupić pojedyncze worki czy filtry, więc z tym nie ma żadnego problemu. Natomiast jeszcze takie bardzo użytkowe wady i zalety. Tutaj ogromną wadą jest to, że ten pył ucieka, natomiast jest bardzo wygodny ten pochłaniacz. To jest taka miękka poduszka, na której zarówno Wy, jak i osoba, której ściągacie na przykład paznokcie, może tą dłoń sobie oprzeć. Dodatkowo on działa bardzo cicho, za to ten buczy. On tak bardzo głośno, naprawdę bardzo głośno działa. Dwukrotnie to głośniej to jest mało powiedziane. On jest naprawdę bardzo głośny, zagłusza wszystko dookoła, ale nie wypuszcza żadnego pyłu bokiem. Nie jest najwygodniejszy, bo niestety to jest taka plastikowa po prostu skrzyneczka. No ale żaden pył nie ucieka Wam bokiem, wszystko zostaje na tym filtrze.
Więc to już właściwie wszystkie takie podstawowe parametry. Podsumowując pochłaniacze, ten pochłania pył znacznie lepiej, jest mocniejszy. Ich cena jest porównywalna, natomiast ten idzie do Was z AliExpress i niestety trochę to trwa. Tutaj znacznie wygodniejsze jest użytkowanie, ponieważ możecie sobie oprzeć wygodnie dłonie, dodatkowo działa bardzo cicho, a ten po prostu buczy. Jeżeli chodzi o wymianę filtra czy worka, nie ma z tym żadnego problemu, one są wielokrotnego użytku, ale też bez problemu można dokupić. Więc jeżeli miałabym podsumować dzisiejszy wpis i wybrać sobie mojego faworyta wśród frezarek oraz wśród pochłaniaczy, to byłaby to ta mała, wygodna frezarka, która jest bardzo lekka, która kosztuje nieco więcej, za to ma większą moc i jest dużo lżejsza i po prostu wizualnie bardziej mi się podoba. Natomiast jeżeli chodzi o pochłaniacz, to dla mnie nie jest tak ważny hałas, jak to, że ten pył jest całkowicie wchłonięty i zatrzymany na tym filtrze, więc bez wątpienia wybrałabym ten pochłaniacz. To nie jest też tak, że on jest niewygodny i nie idzie na nim pracować, bo to jest też taka podstawka. Znacznie wygodniej się pracuje na nim niż na takich małych poduszeczkach. Więc on i tak jest dla mnie wystarczająco wygodny i fajnie mi się na nim pracuje. Dodatkowo kładę sobie taką miękką gąbeczkę do oparcia dla kogoś, komu ściągam i jest to wygodne. Myślę, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik odpowiedział na większość Waszych pytań. Macie tutaj niedrogie frezarki i niedrogie pochłaniacze. Macie wszystko o takich podstawowych frezach. Wszystkie linki macie na blogu, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film będzie dla Was taką małą skarbnicą wiedzy. Jeżeli jeszcze jedno bardzo ważne urządzenie, które jest niezbędne przy wykonaniu za to stylizacji, czyli lampa. Jeżeli zastanawiacie się, jaką lampę wybrać do utwardzania Waszych paznokci hybrydowych czy żelowych, to odsyłam Was do filmiku Produkty niezbędne do wykonania hybrydy. Tam wszystko jest. Wszystkie linki, opowiadam o wszystkich lampach, jakie mam, więc jeżeli się nad tym zastanawiacie, to zaglądajcie tam. A teraz bardzo chciałabym, żebyście w komentarzu napisały, czy Wy używacie frezarki lub pochłaniacza, a może tego i tego, i z jakich korzystacie. Jeżeli macie do polecenia jakieś frezarki, pochłaniacze, jakieś frezy bardzo fajne, fajne strony, koniecznie piszcie w komentarzach, bo chciałabym, żeby ten film był taką dużą skarbnicą wiedzy dla każdego z Was, żebyśmy mogły do tego filmu wracać i żeby tutaj po prostu wszystko było. Mam nadzieję, że Wy się zainspirujecie tym, co ja napisałam, że Wy dacie mi znać w komentarzach o jakichś fajnych narzędziach. Gdyby nie internet, gdyby nie Instagram, to ja na przykład nie dowiedziałabym się o istnieniu tego pochłaniacza, A bardzo się cieszę, że mi się udało, więc bardzo serdecznie pozdrawiam miłą osóbkę, która mi go również poleciła i podrzuciła link. Więc mam nadzieję, że spodoba Wam się taka forma. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania o frezarki, o pochłaniacze, no to również oczywiście piszcie w komentarzach. Ale jeżeli macie jakieś inne pomysły na filmiki, które chciałybyście zobaczyć, no to oczywiście czekam na Wasze propozycje. Na dzisiaj to już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!